Faustyna Kowalska, właściwie Helena Kowalska, urodziła się 25 sierpnia 1905 roku jako trzecie z 10 dzieci Stanisława Kowalskiego i Marianny Kowalskiej z domu Babel, rolników we wsi Głogowiec. 2 dni po swoich narodzinach przyjęła chrzest w kościele świętego Kazimierza w Świnicach Warcickich. W 1914 przyjęła pierwszą komunię świętą. 2 lata później rozpoczęła edukację w szkole podstawowej w Świnicach Warcickich, jednakże po ukończeniu 3 klas musiała zrezygnować z dalszej edukacji, aby zwolnić miejsce młodszym dzieciom. Musiała szybko dorosnąć, gdyż w 16 roku życia podjęła pracę u Leokadii Kazimierza Bryszewskich. Prowadziła ona tam dom i opiekowała się synem. Jednakże po roku oznajmiła rodzicom, że będzie ona w zakonie. Dwukrotnie spotkała się z odmową. W 1924 roku podczas zabawy tanecznej w łódzkim parku Wenecja doznała widzenia umęczonego Chrystusa, który miał jej wydać polecenie wstąpienia do zakonu. Ostatecznie przełożona warszawskiego domu Zgromadzenia Sióstr Matki Bożej Miłosierdzia Matka Michela Morczewska wyraziła chęć przyjęcia jej do zakonu, wskazując jednak, że warunkiem niezbędnym do stania się członkiem wspólnoty jest wpłata posagu. Helena Kowalska przez kolejny rok opiekowała się dziećmi Lipszyców, zarabiając w ten sposób na wyprawkę. 1 sierpnia 1925 roku, mając wymaganą kwotę, wstąpiła do Zgromadzenia Sióstr Matki Bożej Miłosierdzia i rozpoczęła postulat. W klasztorze pełniła obowiązki kucharki, ogrodniczki, furtianki. Podczas swojego pobytu w zakonie doznała różnorakich objawień i przeżyć mistycznych. Na polecenie jednego ze swoich spowiedników Faustyna zaczęła prowadzić szczegółowy zapis swoich przeżyć, znany potem jako dzienniczek. Opisywała w nim cierpienia, stany mistyczne, jakich doznawała, przede wszystkim liczne wizje i objawienia. Dotyczyły one m.in. namalowanie Obrazu Jezu, ufam Tobie, modlitw koronki do miłosierdzia Bożego, godziny miłosierdzia, ustanowienia święta miłosierdzia Bożego, szerzenia czci miłosierdzia i obietnic z nimi związanych oraz Bożego Miłosierdzia Apostolskiego Ruchu. Zapisywała również polecenia Chrystusa, żądającego, by zostało założone nowe zgromadzenie głoszące na cały świat kult miłosierdzia Bożego. Zgromadzenie to miało również zrzeszać wszystkich świeckich wiernych Kościoła katolickiego. Nakaz ten urzeczywistnił się wraz z powołaniem do życia Zgromadzenia Sióstr Jezusa Miłosiernego i powstaniem świeckiego apostolskiego ruchu Bożego Miłosierdzia. Jak wcześniej było wspomniane, Faustyna notowała wszystko w swoim dzienniczku. Najwcześniejsze zachowane notatki pochodzą z lipca 1934 roku. Pierwsze zapiski zostały spalone przez autorkę, która wykonała polecenie anioła, którego ujrzała w wizji. Z tego powodu ostateczna wersja pamiętnika ma zaburzoną chronologię. Zakonnica, opisując bieżące wydarzenia, używała retrospekcji. Na prośbę spowiednika słowa wypowiadane przez Jezusa podkreślała ołówkiem. Ostatnie zapiski pochodzą z czerwca 1938 roku. Pamiętnik składa się w sumie z 6 zeszytów. Niestety, Faustyna Kowalska przewlekle chorowała na gruźlicę płuc i przewodu pokarmowego, która początkowo była całkowicie nierozpoznawalna. We wrześniu 1936 roku i w kwietniu 1938 roku została wysłana do szpitala chorób zakaźnych na Prądniku. Faustyna odbyła kurację w uzdrowisku Rabka Zdrój. Ze względu na komplikacje zdrowotne przestała zajmować się ogrodem. Pełniła obowiązki furtianki. Zmarła 5 października 1938 roku o godzinie 22:45, do ostatniej chwili zachowując świadomość. Jednakże przez śmierć nie została zapomniana przez ludzi. 7 marca 1992 roku Jan Paweł II wydał dekret o heroiczności cnót Faustyny Kowalskiej, a 21 grudnia 1992 roku dekret o cudzie za jej wstawiennictwem. 18 kwietnia 1993 roku odbyła się beatyfikacja Faustyny, której dokonał papież Jan Paweł II. Za cud niezbędny do wyniesienia na ołtarze uznano niepotwierdzono stuprocentowe uzdrowienie kobiety chorej na obrzęk limfatyczny. 30 kwietnia 2000 roku miała miejsce kanonizacja, której dokonał Jan Paweł II. Uroczystości odbyły się w Krakowie i w Rzymie. Wtedy też zostało ustanowione Święto Miłosierdzia Bożego. Za cud kanoniczny stwierdzono uzdrowienie uszkodzonej lewej komory serca polskiego księdza. 10 grudnia 2005 roku z inicjatywy arcybiskupa Władysława Ziółka została ogłoszona patronką Łodzi. Jej wspomnienie liturgiczne przypada 5 października. Międzynarodowa Akademia Bożego Miłosierdzia działająca przy Sanktuarium w Łagiewnikach rozpoczęła starania, aby ogłosić Faustynę Kowalską doktorem Kościoła.
I równocześnie wzięłam udział w uroczystości w Rzymie i u nas. Ponieważ uroczystość ta była tak ściśle złączona z Rzymem, że chociaż piszę, nie mogę rozróżnić. Ale tak jest, czyli jak widziałam. Widziałam w kaplicy naszej Pana Jezusa, wystawionego na monstrancji na wielkim ołtarzu. Tłumy były tak wielkie, że ani okiem przejrzeć nie mogłam. Wszyscy z wielką radością brali udział w tej uroczystości, a wielu z nich otrzymało to, co pragnęło. Ta sama uroczystość była w Rzymie, w pięknej świątyni. I Ojciec Święty z całym duchowieństwem obchodził tę uroczystość. I nagle ujrzałam świętego Piotra, który stanął pomiędzy ołtarzem i Ojcem Świętym. Co mówił święty Piotr, nie mogłam słyszeć, lecz poznałam, że Ojciec Święty rozumiał mowę jego. Wtem jacyś duchowni, których nie znam, zaczęli mnie badać i upokarzać, a raczej to, com napisała. Lecz widziałam, jak Jezus sam bronił mnie i dawał zrozumienie, czego nie wiedzieli. Wtem nagle ujrzałam, jak z hostii świętej wyszły te dwa promienie, jako są namalowane na tym obrazie, i rozeszły się na świat cały. I nagle ujrzałam Pana Jezusa żywego na ołtarzu naszym w postaci, jako jest namalowany na obrazie tym. Jednak czułam, że siostry i cały lud nie widzieli Pana Jezusa tak, jako ja go widzę. Jezus spojrzał się z tak wielką łaskawością i radością na Ojca Świętego i pewnych kapłanów, i całe duchowieństwo, i lud, i zgromadzenie nasze. Wtem nagle zostałam porwana w bliskość Jezusa i stanęłam na ołtarzu obok Pana Jezusa. A duch mój został napełniony tak wielkim szczęściem, którego ani pojąć, ani napisać nie jestem w stanie. Głębia pokoju i odpocznienia zalewała duszę moją.
Jezus pochylił się ku mnie i rzekł łaskawie: czego pragniesz, córko moja? I odpowiedziałam: pragnę chwały i czci dla miłosierdzia Twego.